Podczas pandemii no, było ciężko, ponieważ no, nie można było się spotykać z rówieśnikami. Nie, nie można było jakby zaczerpnąć chociaż na chwilę świeżego powietrza, gdzie jakby weszło na chwilę to, że jakby osoby poniżej osiemnastego roku życia nie mogły wychodzić w ogóle na zewnątrz. Zdrowie psychiczne, że tak powiem, podupadło, bo no, gdzieś tam nie było tego kontaktu za bardzo z tymi rówieśnikami, więc no, męczące po prostu jest takie siedzenie w domu przez taki długi czas, gdzie już nawet poniekąd nie wie, co się ze sobą ma zrobić w tym domu, gdzie już się zna każdy kąt i po prostu albo wszystko nas nudzi, albo właśnie rozprasza.
Była pandemia, jak to się mówi, syn pandemię miał w szkole i po prostu była tragedia, no bo jak nie mógł chodzić do szkoły, no to była tragedia, bo on chciał iść, tu chciał iść na podwórko, też nie mógł iść i doszło taki, jak to się mówiąc, depresji. Się załamał całkiem i nie chciał się potem ani komunikować, ani nie chciał nic zrobić. Cały czas miałam tragedię z nim, bo nie umiałam z nim się dać rady. Był po prostu taki, taki załamany. No. A ja przy niemu. No, bo ja chciała zrobić dobrze, a tu nie szło.
Kiedy się zaczęła pandemia, yy, zaczęły się problemy z dzieciakami. Mój syn był, był, jest nadpobudliwy, więc wysiedzenie w domu było dla niego też dużym problemem. Yy, o ile tam przez parę dni jeszcze przesiedział w tym domu, wytrzymał, to no, za chwilę powiedział, że no, on wychodzi i koniec, nie? Więc jakby no, jego też na siłę to nie było tam dwuletnie dziecko, które można było sobie za rączkę trzymać i, i utrzymać w domu. Wychodził na ten dwór, gdzie ja na przykład mam astmę i, i na początku, kiedy było bardzo nagłośnione, ta, jak ta choroba wygląda, tak, jakie, jakie są powikłania, yy, bardzo się przestraszyłam też, że, że coś mi przyniesie do domu, byłam zła na niego. Ja miałam w tamtym czasie troje nastoletnich dzieci, gdzie moje zasoby finansowe nie pozwalały każdemu z nich kupić komputera czy tam tableta. Wszystkie dzieci miały w jednym czasie lekcje, więc no, każdy korzystał na jakimś telefonie, gdzie praca na telefonie też była utrudniona. Nie logowały się bardzo często do tej szkoły, do, na te lekcje, albo się logowały i spały. Ja chodząc do pracy No jakby nie, nie potrafiłam tego skontrolować. No i na koniec roku się okazywało właśnie, że poza jakimiś tam słabymi ocenami była też frekwencja zła.
W czasie pandemii najgorzej miał mój syn Daniel, bo był zamknięty w domu, miał dużo agresji, nie miał gdzie tego wyrzucić i tak dalej, bo nie miał kontaktu z, z kolegami, ani z aniołami, ani z nikim, więc to mu było ciężko zdalne, było mu ciężko się skupić w ogóle na czymkolwiek. I to później się od, odbijało na nas, na, na córce i na mnie. Córka w pandemii się, się zamknęła, też y, y, nie chciała wychodzić z domu. Y, czy jak już później po pandemii można było wychodzić, to właśnie ona nie, nie chciała wychodzić z domu. Teraz już bardziej wychodzi z domu, ale też to nie jest jakoś e, super, ale już jest lepiej niż było. No ale po pandemii to się w ogóle zamykała w pokoju i, i w tych czterech ścianach tam nie chciała zbytnio wychodzić z pokoju nawet, więc tak jakoś.
Po pandemii widzę inny sposób jakby może komunikowania się między sobą, nie tylko dzieci między sobą, między rówieśnikami, ale, ale też znajomi, tak? Był taki czas, że, że tak na siebie wszyscy z, spod, nie wiem, wilkiem patrzyli, tak? Że po pierwsze jeden chciał nosić maskę, drugi nie chciał nosić, tak? Były jakieś tam złości między ludźmi i tak ludzie zaczęli na siebie tak wrogo patrzeć i, i, i reagować na siebie. No jeżeli chodzi o moje relacje z moimi dziećmi, no, no też się popsuły. Być może to są, to jest wynik pandemii, no nie wiem, być może nałożyło się na to więcej, więcej rzeczy. No prawdopodobnie to, że siedziały tyle czasu w domu, tak, nie tak jak zazwyczaj, że tam się w zasadzie domownicy widzą kilka godzin tylko, bo wszyscy w szkole, w pracy dopiero tam jakimiś popołudniami, wieczorami się widzą. No to był czas, że jednak się troszeczkę dłużej ze sobą musieliśmy egzystować i, i się próbować dogadywać ze sobą i jakieś te konflikty wychodziły. No a dwa, już ten telefon tak się trochę przykleił do ręki tych, tych dzieciaków. To też jest zauważalne, że, że no moja w zasadzie już teraz dorosła córka, bo ma dwadzieścia lat, no widzę, że ona w ogóle nie, nie, nie specjalnie do ludzi wychodzi, tylko na tym telefonie jakieś tam ogląda, nie wiem, filmy czy, czy seriale, czy jakieś tam społecznościowe portale.
Trochę tak dziwnie jest, bo e, wszystkie kontakty chyba się jakoś tak pourywały i tak dalej i teraz ciężko to odnowić. Tak jak patrzę na moje dzieciaki, to No Daniel się cieszy, że, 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 w ko-, że wszystko jest normalnie, że wychodzi i tak dalej. No czasem ma takie dni, że wolałby nigdzie nie wychodzić, no ale, ale, ale wychodzi. No a Wiktoria? No to Wiktoria też jest trochę zamknięta w sobie ogólnie, więc... Ale wychodzi. Rzadko, ale wychodzi. Wychodzi, ma kontakty z ludźmi i tak dalej, więc nie jest, nie jest, nie jest tak, jak było. Nie jest za dobrze, ale nie jest też najgorzej.
W projekcie z aniołami, no to... O Jezu. <laughs> Dostałam dużo wsparcia od Wandy w sumie, takiego psychicznego, że dałam radę się podnieść z takiego doła. No Wanda pomagała mi też takim wsparciem emocjonalnym, radziła mi, co powinnam zrobić, jak powinnam się zachowywać w stosunku do syna, o czym powinnam myśleć, jak mam takiego doła i tak dalej.
Podczas projektu y, skorzystałam z pomocy psychologicznej. Y, no mi to ogólnie gdzieś tam pomogło głównie otworzyć się jakby trochę bardziej na emocje, że tak powiem. Y, I na y, jakby przez to właśnie relacje też trochę z innymi osobami, y, bo, bo tak jednak y, nie zawsze wiedziałam jakby w jaki sposób reagować, jakby gdzieś tam pod wpływem tych emocji, czy, czy, czy one były, czy, czy ich nie było za bardzo.
W projekcie z, z, z wielu rzeczy skorzystałam, to znaczy um, było kilka tematów, y, warsztatów, na które, na które chodziłam, na które uczęszczałam. Um, bardzo dużo było na temat właśnie relacji z tymi dziećmi, bo można powiedzieć, że w czasie, kiedy z tymi dziećmi się trochę więcej przebywa niż normalnie, okazuje się, że w zasadzie chyba nie bardzo potrafimy ze sobą rozmawiać. Fajnie, że to jakby weszło i że z tego mogłam, że mogłam z tego skorzystać.
Było super, że anioły do mnie się odzywały, interesowały się nami, dzieciakami, mną. E, no, kontaktowały się z nami i, i, i wspierały nas telefonicznie, es em esowo i obiadowo. <laughs> Lubię projekty, bo y, lubię, robię kreatywne rzeczy i tak dalej, robione ręcznie, ale też lubię tak jak mam y, projekty z jak rozmawiać z dzieckiem, albo jak się zachowywać, albo po prostu tylko przyjść i, i porozmawiać z drugą osobą, którą tam ma doświadczenie, tak? I, i mi poradzi, albo wysłucha i tak dalej, więc to jest super. E, Kontakt z innymi mamami, które też mają takie same problemy, albo inne i tak dalej, więc to jest super.
W tym projekcie jak mnie wezwali, po prostu no to chodziła, uczestniczyła w tym i jak trzeba było, no to też tam człowiek i pomagał i wszystko, żeby było na prosto.
Żeby po prostu było tak, żeby było jasno i na czysto, bo ja nie lubię mieć nic poza załamaniem albo ten, żeby on się po prostu przyszedł do siebie i się otwarł. To mi też cieszyło, że on sam mógł tu też przyjść. Coś tam się porobił w tym, na tych zajęciach, nie Szymek?
No.
No. I pomagał też od czasu do czasu, jak było trzeba, ale nie ma problemu. Nie? Jest tak?
Tak.
No.